Także cześć, hej, witajcie, z tej strony neqn, jesteśmy na serwerze craft m c kropka p l i dzisiaj sobie będziemy sprawdzać tutaj tryb oneblock, także mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i lecimy z tym. Jesteśmy tutaj na spawnie i mamy tutaj itemki kamienne zenchantowane do unbreakingu, osiem mięska i musimy teraz wejść na naszą wyspę. Także wpisujemy komendę slash is i jesteśmy na naszej wyspie. Witamy na trybie oneblock, zniszcz ten blok, aby rozpocząć przygodę. Mamy po prawej statystyki, ile mamy pieniędzy, mamy jaką fazę, generator i postęp. Ok, jesteśmy na razie na równinach. Tutaj mogę używać łopaty, tylko sobie ustawię inaczej, tak jak mam normalnie w Minecrafcie, żeby mi było wygodnie. Tutaj mamy fazy, kiedy dotkniemy blok, więc musimy sobie wokół klikać. Ok, mamy na początek już żelazo, więc widzę, że to jest o wiele łatwiej niż na zwykłym oneblocku. Bo nagrywam też dla was serię teraz oneblocka z hardcora, ale na razie nie pojawił się jeszcze żaden odcinek, bo chcę przejść na razie wszystko, żeby nie było tak, że wrzucę jakieś dwa odcinki i będę potem nagrywał i się okaże, że nie wiem, że zginę na przykład i się skończy w ten sposób, więc kiedy dogram już mapkę do końca, to kurczę, co jest? Diamenty? To wtedy właśnie zacznę je wrzucać, także też niedługo będzie. Jakby nie miałem czym je wydobyć, bo mam jeden tylko iron. Mamy postęp po prawej stronie, już mamy pięćdziesiąt procent praktycznie. Czyli musimy około osiemdziesięciu bloków z tego co widzę, bo raz się o dwa procent przesuwa, raz o jeden. Możemy w sumie sobie teraz rozbudować dalej wysepkę. Dobra, myślę, że możemy sobie zrobić teraz crafting table. Ja nie lubię ogólnie brzozowego drewna, także sobie z niego zrobię jakieś patyki i crafting, bo sobie do tego korzystam głównie. Bo jest dla mnie to najbrzydszy blok, tak jak ma być szczery. Dobra, weźmiemy sobie oak i zrobimy sobie półpłytki. I z tego będziemy mogli sobie teraz to obudować ładnie. A może po prostu zrobimy dookoła. Teraz kiedy to mamy, możemy zrobić sobie małe miejsce, może najpierw dla siebie. Zobaczymy, czy zwierzęta będą się spawnić, czy nie, czy jak to tutaj będzie. A, a może wykorzystamy do drzewek na razie? Zróbmy sobie tutaj, mam już jakieś sadzonki, jeszcze nie mam, ale pewnie będę miał. Więc sobie tutaj postawimy jeszcze crafting gdzieś z tyłu. Skrzynki sobie zrobię z tego birchowego, z brzozowego, bo i takich nie lubię, tak jak mówiłem. Powiedzmy, że postawię to na razie tutaj. Dobra, możemy kopać dalej, zobaczymy, co tutaj wyle-, wyleci dalej. Na czacie widzę, że są powitajki. Pewnie za powitanie jest jakaś nagroda, obstawiam. Też spoko zawsze, bo to tak wywołuje, że ludzie są bardziej aktywni na czacie. Okej, czyli mamy skrzyneczki jednak fajnie. Mamy sugarcane. To spoczko, ale potrzebujemy wody i tak do tego. Także to na razie nie teraz. Dostałem jakąś sadzonkę drzewa? Mam też. Dobra. Więc sobie zasadźmy. Ja mam wrażenie, że zaraz i tak się jakieś mopki tutaj zespałnią. Jakieś krowy albo świnki, więc musimy sobie zrobić z drugiej strony miejsce dla nich, tak mi się wydaje. I możemy to zrobić Na razie może bez, bez trawy, bo i tak na środku jeszcze nie mam. Będę musiał tutaj poczekać, aż dostanę trawę, żeby ona mogła się rozrosnąć na te inne moje bloki. Ale to na razie sobie może pominiemy, dopóki nie mam tych zwierząt. A mamy kolejną skrzynkę. Mamy iron ingot. Czyli mamy żelazo, węgiel i mamy jabłko jedno. Tak nie mamy z tym nic co zrobić, chociaż mamy pochodnie w sumie. To jak będzie noc, to mamy czym oświetlić wyspę. Zrobimy na razie sobie z osiem, żeby nie zużywać wszystkiego naraz. Dobra, zrobimy sobie tak symetrycznie, powiedzmy. Dobra, niech będzie tak. I kopiemy dalej w sumie, bo zaraz się przekopiemy do kolejnego poziomu. Zrobi... A nie, to wbija się następny level. To nie jest jakby następna faza, okej. No to szkoda, że coś innego tutaj nie wydropiło, tylko to samo. No to ja po prostu może miałem nie fart. Zrobimy sobie piecyk. Okej. Postawię go tutaj. Możemy przepalić to żelazo. Szkoda mi tego węgla chyba trochę. Użyłbym tego. Nie lubię strasznie brzozy. Nie wiem, co o tym sądzicie, ale dla mnie to jest chyba najgorsze drzewo. Do niczego go nie użyłam, jest tak paskudne dla mnie. To w sumie mogę zrobić kill off i jak będą znowu diamenty, to teraz mam je czym wykopać. O, mamy kurczak. Nazwę cię Jerry. Jesteś kurczak Jerry. Dobra, czyli musimy ci zrobić tutaj miejsce w sumie, gdzie będzie sobie trawa dochodziła, więc będziemy musieli teraz poczekać na trawę i zrobimy tu zagrodę. Już zrobiliśmy teraz do tego mopka taką zagrodę. Oddamy mu światło i kopiemy teraz dalej. Czy mamy teraz diament? Kurde, już tak od razu mamy diament. Fajnie w sumie. Możemy teraz sobie podkładać te rzeczy, żeby nie trzymać ich przy sobie w razie jakbyśmy spadli. Okej, po wpisaniu komendy isLevel mamy tutaj statystyki poziomu wyspy i z tego co rozumiem, to te punkty to są bloki, które się znajdują na tej wyspie, więc rozbudowując wyspę będziemy levelować też jakby jej level, więc to jest w sumie spoko. Dobra, rzucę sobie jeszcze teraz to żelazo, w sumie coś mogę jeszcze z tym zrobić. Ziemia nam się rozrosła, więc super, bo już może się teraz samo to rozrastać i musimy nic z tym robić, ani czekać. A na razie chyba jeszcze musimy trochę pokopać. Ogólnie to mamy rozmiar wyspy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i pewnie walutą, czyli tą kasą, którą się zdobywa pewnie sprzedając itemy po prostu, które wykopujemy. Pewnie będziemy mogli sobie rozszerzyć trochę wyspę. Sprawdźmy sobie. Mamy slash sklep, dokładnie. Mamy bloki, mamy jedzenie, rolnictwo, rudy, drop z potworów, alchemię, dekoracje, jajka zwierząt, spawnery, pozostałe redstone, barwniki. No to fajnie w sumie. Nie trzeba aż tyle zbierać, żeby sobie coś fajnego tutaj e, zrobić. Ja nie rozumiem, po co są na przykład liście w tych blokach, ale to nie wiem, może sadzonka z nich może dropnąć, bo tak to przecież nic nie leci z liści, więc o, tego trochę nie rozumiem, ale chyba sadzonka może dropnąć, tylko to jest mała szansa, wiadomo. Mamy generator level czwarty, więc spoczko. O, mamy kolejnego mopka. Czy byłbyś tak miły, miła owieczko, żebyś tam weszła? Co ty na to? Dobra.
Okej. Patrzcie, faktycznie wypadła sadzonka teraz z liści. Czyli tak jak mówiłem, fajne jest w sumie. Możemy sobie teraz wziąć resztę tego, co mamy tutaj i trochę poszerzyć wyspę z tej strony. I tutaj będziemy sobie robić taką drzewkarkę, powiedzmy. Dobra, możemy w sumie zbudować jeszcze coś w jakąś stronę. Może w tą po prostu sobie tutaj coś zrobimy. Dobra, sobie mógłbym tutaj zrobić sobie drzewkarkę w tym miejscu na przykład, a żeby nie było tam obok moich itemów. Więc w jaki sposób to zrobimy? Zrobiłem tutaj, tutaj. Dobra, może po prostu coś w ten sposób. Nie muszę mieć chyba jakoś dużo przestrzeni między sobą. I potem jak będę miał więcej sadzonek, to będę dodawał tutaj więcej sadzonek. O, i w ten sposób będzie chyba git. Okej, czyli żeby zdobyć następny poziom, wystarczy kliknąć prawym na ten blok i widzimy sobie wszystkie fazy, które mamy. I mamy te gwiazdeczki. I te gwiazdeczki to są poziomy generatora, w zasadzie levele, które wbijamy po prostu kopiąc bloki. To strasznie łatwo się leveluje, więc kiedy osiągniemy piętnasty poziom, dostaniemy podziemia. Ulepszę w sumie sobie narzędzia do żelaznych, żeby mi się łatwiej kopało i się zobaczymy, jak wykopię jakiś już większy poziom w sumie. Tymi narzędziami będzie mi się o wiele szybciej kopało, tak mi się wydaje. Mimo wszystko tamte mają tylko unbreaking, czyli że będą się wolniej niszczyć, a nie, że będą szybciej kopać. Jakby ktoś pytał, jakie shadery używam, bo też e, pytacie często w tych komentarzach, ja zawsze nie pamiętam, zapominam, że to są takie czokapiki trzynaście V dziewięć medium. Nie wiem, wyglądają spoko i nie zabierają praktycznie w ogóle F P S-ów, a są takie w miarę delikatne i te mi się najbardziej podobają w sumie, także to jest odpowiedź na wasze pytania. Okej, dostaliśmy kolejną owieczkę, tym razem czarną, albo szarą w sumie bardziej. A ty co? Mam czymś, czy mogę ją zawołać? Nie mam żadnych nasionek, w sensie pszenicy. Wejdź tam, proszę. Trawa niedługo się powinna rozrosnąć tam i wtedy będą mogły sobie też normalnie jeść. Więc spoczko. Hej, dostaliśmy krowę, potem dostaniemy jeszcze jakieś nasiona pewnie ze skrzynek i dzięki czemu będziemy mogli je sobie rozmnażać. Mamy już level siódmy, więc jesteśmy praktycznie w połowie do następnego poziomu, czyli cave'ów pod ziemi, gdzie pewnie będą fajniejsze jakieś dropy, jakieś luty i pewnie ciekawsze rzeczy w skrzynkach. Dobra, mam trzy diamenty, to sobie zrobię diamentowy kilo. Czemu nie? Żeby jeszcze szybciej kopać. To teraz będę zasuwał już z tym. Także zapraszam was serdecznie na serwer. I P to jest craftmc kropka p l. Macie oczywiście po prawej stronie. Może się jeszcze tutaj spotkamy jakoś po drodze. A tymczasem już musimy dalej kopać, bo mamy już ósmy poziom i zaraz będziemy na kolejnym, kolejnej fazie. Mamy tutaj oak leaves, dalej nie ma jakichś sadzonek więcej niestety, a te drzewa na razie nie wyrosły, więc kurczę, musimy czekać dalej, żeby móc poszerzać to, bo jak wyrosną, to będziemy mieli sadzonki i będziemy mogli jeszcze więcej tych drzewek sobie posadzić, więc to będzie super na pewno. Wtedy ulepszymy po prostu naszą wyspę. Kolejna skrzyneczka, znowu te same itemki. A zrobiłem sobie jeszcze siekierę diamentową, to teraz powinno to jeszcze szybciej iść. Mamy zaraz dziesiąty poziomek, także już jesteśmy blisko i mamy drzewo pierwsze. Dobra, i zawsze miałem pytanie, kurczę, Czy jak niszczymy łapką, to czy jest większa lub mniejsza szansa na sadzonki? Bo słyszałem gdzieś kiedyś, że, że wtedy jest mniejsza szansa, ale nie jestem tego pewien. Może nie ma to żadnej różnicy, czy to samo zniknie, czy z ręki. Nie mam pojęcia, ale wiem, że kiedyś był taki mit w sumie. Ale już mamy dwie sadzonki z jednego drzewa, także jesteśmy na plus. Może trzecie jeszcze będzie. Nie ma, ale zasadzimy sobie kolejne dwa teraz. Dobra, zaraz wbijemy już dwunasty poziom, więc jesteśmy coraz bliżej. Wyrosło nam w ogóle tutaj drzewko i muszę sobie wsadzić jeszcze żelazo do tego. Teraz sobie zetniemy drzewko. Tak w sumie sobie pomyślałem, że e, fajnie jak takie duże by wyrosło drzewo. Wiem, że to chyba można jakoś zmanipulować, że jak się położy jakieś bloki e, nad tą sadzonką, jakoś w ten sposób, na tam, nie wiem, pięć poziomów, to chyba wtedy jest szansa, że będzie to większe drzewo, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. I w sumie, no jak jesteśmy na takim one blocku, to nam na blokach e, zależy jak najbardziej. A na przykład w takim zwykłym świecie minecraftowym, to nie wiem jak wy, ale ja strasznie nie lubiłem tych dużych drzew, bo się strasznie długo zbiera. A w sumie to jest taki na odwrót efekt, bo w sumie to się bardziej przydadzą niż mamy na nie narzekać w sumie. Mam już dwunasty poziom generatora, zasadzę sobie te drzewa, zaraz się robi nocka. Tutaj bym trochę poszerzył to miejsce z nimi, e, ewentualnie coś rozbudował w tą stronę i sobie coś tutaj zbudujemy i wtedy możemy kopać dalej w sumie. Także zobaczymy, coś tutaj bym z tym zrobił. Dobra, zrobiłem w sumie taką zagrodę. Powiększyłem im trochę teren, żeby było więcej miejsca dla nich i dodałem taki daszek. W sumie może być na razie. Zetnę sobie jeszcze teraz to drzewo i w sumie możemy dobić ten piętnasty poziom. Chyba że coś wymyślę jeszcze. Ewentualnie może jakieś inne e, sadzonki dostaniemy albo nasiona, to wtedy możemy jeszcze farmą się zająć. A tak to bym ten piętnasty poziom w sumie chciał generatora teraz dobić. Dobra, więc w sumie spoko, że tak szybko mija ten level i zaraz będziemy na kolejnym poziomie, który w sumie spoko, że tak szybko wbijamy. Aczkolwiek brakuje mi na przykład czegoś w stylu jakiejś nagrody za, za tyle kopania, typu jakieś kluczyki na przykład, żeby jakieś skrzynki sobie potwierać, bo nie wiem, czy po prostu ja nie mam takiego farta, czy, czy nie dropią na przykład jakieś kluczyki. Ja myślę, że to jest taki standardowy raczej na serwerach tego typu rzecz. Kolejną rzeczą na plus to to, że mamy bardzo szybko bardzo dobre narzędzia, czyli nie będziemy się jakby męczyć z takimi rzeczami typowo survivalowymi, a możemy się zająć na przykład jakimś budowaniem, czyli to, co ja lubię. Dobra, mamy kolejną skrzynkę i tutaj właśnie się pojawia kolejny taki mały minusik, że te rzeczy w skrzynkach są mało różnorodne, w ten sposób można powiedzieć. Okej, mamy kolejne, kolejne drzewko, zetniemy je od razu i dostaliśmy przed chwilą sadzonkę, więc mogę od razu zasadzić, nie muszę tutaj czekać na to i mogę przejść od razu do kopania, zaraz mamy piętnasty. Jestem ciekaw, co się zmieni z tą kolejną fazą.
Właź do środka, krówko. Proszę cię, za mało miejsca. Patrz, jak fajnie tam jest. Ja nie wiem, czemu ta trawa też tak wolno się rozrasta. Pewnie potrzebuje to chwilę, bo nie wiem, jak to jest na serwerami z rozrastaniem się trawy na przykład, ale na survivalu to chwilę trwa, więc zobaczymy. A pierwszy, pierwszy głód nam zniknął, czyli my tutaj chyba mamy easy, tak mi się wydaje, skoro tak wolno schodzi głód. Dobra, mamy zaraz piętnasty poziom. Pyk, mamy podziemia, dobra. I to się samo zmienia. No dobra. Okej, mamy jakiś granit, czyli będą inne bloki. No i mamy dużo drzewo. Dobra, to nie mówiłem przed chwilą, że w sumie to są przydatne na takich oneblockach na przykład, więc to spoko jest. Następna będzie pustynia i będzie dwudziesty piąty poziom tylko, więc w sumie łatwiej niż ten pierwszy, bo na drugi poziom potrzeba było piętnaście leveli, a tutaj tylko dziesięć więcej. Okej, mamy nić. Ja nie mam miecza. Potrzebuję miecz jakiś. Dobra, zobaczymy. Co mogę z nitki zrobić? O, łuk na przykład. Okej, nie spodziewałem się nici. Owieczko, uważaj. I dobra, zaczynają się moby, niedobrze. Trzeba się zaopatrzyć w pancerz. W sumie ja żadnej zbroi jeszcze nie mam, jak tak sobie myślę. Ale tarczę potrzebuję przede wszystkim. Bo już strzałą dostałem. Ile mam żelaza? Mam siedem żelaza, mogę jeszcze przepalić. Okej, mam więcej żelaza. Sobie zrobimy tyle zbroi, ile możemy. O, jeszcze mogę... Buty mogę w sumie. O, dobra, powinniśmy być teraz bezpieczniejsi. To drzewo sobie potem zbiorę. Okej, teraz zaczynam się tak trochę bać, szczerze mówiąc. Czy zaraz mnie coś nie zaatakuje? Kurde, przypał, że... O, lapis. Że mogę, mogę, moby mogę uderzyć niechcący. Czy mamy jakieś inne rzeczy w skrzynkach? Nie jest to za atrakcyjne, dwa patyki i pochodnia, ale zawsze coś innego. O kurde, obsydian. Dobra, nie spodziewałem się go na drugim poziomie już w sumie. O, i od razu się fajniej rozkręcamy, teraz fajniejsze bloki jakieś. Ej, co jest? Jaka szansa na to może być? Jak się tulą te drzewa, co jest? Ej, jaka szansa na to może być? Tego się nie spodziewałem. Okej, emeraldy, spoko. Nie można je drogo sprzedawać, tak mi się wydaje. O, ten ma zbroję. Walka. Nick, tarcza, pyk. Żebym kurczaka tam nie zdjął przypadkiem. Dobra, jak strzelę skryta, wtedy nie dostanie nikt obok, tak mi się wydaje. Ej, nie, to jest trujący. Co jest? Ej, dobra, to się robi niebezpieczne. Boję się, że creeper w sumie na mnie wybuchnie, jak mam być szczery. Bo wtedy wszystkim zwierzętom się dostanie. Czemu wszyscy tutaj jesteście? Taka samego zostawiliście. Dziadygi. Zobaczmy, czy możemy w sumie na spawnie jeszcze zrobić. Zaraz mamy szesnasty poziom. Ok, czyli slash is to jest teleportacja na naszą wyspę. Mamy jakieś skrzynki. Kliknij lewy przycisk myszy, aby otworzyć. Czyli mamy klucze. Tylko kurczę, nie wiem, ja jestem aż tak unlucky. Ani jednego klucza nie dostałem. Tutaj mamy Ender Chesta też na spawnie, że możemy sobie tutaj coś schować. Spoczko. Mamy rynek, czyli tutaj ludzie e, swoje rzeczy dają, tak? Bym obstawił. Mamy strony, mam Enderman Spawner za sto tysięcy. Nie wiem, jak waluta jest tutaj w sumie. Mamy zestawy, czyli możemy sobie zwykły zestaw wziąć.
I mamy rangi, które możecie kupić. Można też klucze sobie kupować, zestawy spoczko. Mamy sklep zwykły, czyli to, co mamy pod komendą sklep. Mamy ulepszenia. Ok, rozmiar wyspy dwadzieścia pięć tysięcy, limit spawnerów, limit piasku. Ok, to, to nie wiem w sumie po co jest. Możemy większe party, nie wiem, o co chodzi z piaskiem. Mamy lejki, więcej domów i mamy limit wieśniaków. Ok. Tutaj mamy też komendy przy tym. Spoczko. Mamy i set home, i set name, i fazy. Wszystkie fazy pokazuje, level, i stop, i warps. No spoko. A tak się prezentuje główny spawn i w sumie my dzisiaj sprawdzaliśmy tylko one blocka, który jest całkiem fajny, muszę przyznać, ale mamy też takie survivale, mamy jakiś jail, czy jest P V P, Bedwarsy widzę, że bardzo popularne, bo sporo ludzi tutaj gra. Mamy skyblocka, mamy blocka, water blocka, kurczę, nie wiem nawet, co to jest, można by też sprawdzić. Creative'a coś, czyli też coś, co ja lubię. Mamy tutaj główny tryb, z tego co widzę, one block i mamy tutaj coś nowego pewnie będzie. To w sumie było na tyle z tego odcinka, więc jeśli byście chcieli więcej, zostawcie łapkę w górę, a jeszcze tutaj na pewno zajrzymy, także macie I P na ekranie, a ja będę się z wami żegnał, także do następnego. Cześć!